Mamy zamontowaną pompę ciepła Mitsubishi Zubadan o mocy 6 kW. Budynek, który ogrzewa, jest o powierzchni 166 m2, 140 metrów użytkowych, z czego reszta to jest dogrzewany garaż. Dom budowany w 2013 roku, mur Porotherm 24 cm, 15 cm styropianu, izolacja posadzki 8 cm, skosy wełna mineralna 30 cm. Na parterze mamy ogrzewanie podłogowe, na piętrze już mamy grzejniki aluminiowe. Zużycie opału, jakie tutaj było wcześniej na kotle stałopalnym na ekogroszek, to 3 tony, czyli przy obecnych cenach ekogroszku to 4,5 tysiąca złotych koszt ogrzewania. A tu mamy na wyświetlaczu podane zużycie na pompie ciepła za 2024 i 2025 rok. To jest 3,5 tysiąca kWh przez cały okres zimowy. Tu mamy podlicznik energii, który nam potwierdza to zużycie zewnętrzne, że to, co nam podlicza pompa, nie jest oszukane, okłamane. Temperatura zasilania, jaka była tutaj potrzebna, to 40 stopni, więc mamy dowód na to, że na grzejnikach przy pompie ciepła nie potrzebujemy koniecznie wysokich temperatur zasilania i że pompa ciepła nie zużywa nie wiadomo ile energii.